Cześć, witam Was na kanale BrickArt.pl. Dzisiaj postaram się podsumować moją wizytę w Stanach, opowiedzieć Wam o moich wrażeniach, no a ponadto pokażę Wam mini katalog, który przywiozłem z tej podróży. Zapraszam. W ostatnim czasie na kanale pojawiło się kilka filmów z moich wizyt w sklepach LEGO w Stanach Zjednoczonych, dokładnie jak pewnie wiecie na Florydzie. Odwiedziłem tych sklepów dokładnie 4, do tego odwiedziłem kilka supermarketów, przeglądając klocki, przeglądając to, co jest tam na półkach. No i dzisiaj chciałem to tak delikatnie podsumować, podzielić się z Wami moimi wrażeniami. No i tak na szybko, co mogę Wam powiedzieć o tych sklepach? Niewiele one się różniły od tych sklepów, które mamy w Europie, prawdę mówiąc. Jedynym sklepem, który się wyróżniał, był sklep w Orlando, no bo był to sklep w takim jakby parku Disneya, niedaleko parku Disneya. Przewijało się tam sporo dzieci, sporo rodzin. No i to był sklep, który był najbardziej oblegany przez tych wszystkich czterech. Tam naprawdę był gwar, było głośno. Ten sklep też był dosyć specyficzny, bo był zbudowany na planie koła, to była taka rotunda w zasadzie. No i w tym sklepie poza zestawami Lego mogliśmy jeszcze sobie zrobić własną minifigurkę, co jest oczywiście na plus. Niestety cena tej usługi była wyższa niż usługa kosztuje tutaj w UK na przykład, czy tak jak gdzieś byłem kiedyś w Kopenhadze, jak widzieliście. Dlatego też nie skorzystałem z tej opcji. W tym sklepie była za to ogromna ściana, naprawdę duża, no i udało mi się zmontować, zebrać w zasadzie kubek Pick-a-Brick. No i to tyle z pozytywów, no bo poza tym nie kupiłem nic. Jak wiecie, ja byłem oczywiście na wycieczce, na wakacjach, także nie było sensu brać jakichś większych zestawów ze sobą do domu. Ale później udałem się w podróż do kolejnych sklepów, licząc na to, że uda mi się w każdym z tych sklepów przynajmniej wziąć kubek Pick-a-Brick albo jakieś minifigurki. No i kolejne trzy sklepy ja już się nie będę rozdrabniał, bo one naprawdę były podobne do siebie, jak pewnie widzieliście. Wszystkie trzy mnie w zasadzie zawiodły, bo ścianka była w zasadzie taka sama. Mógłbym powiedzieć 90% klocków naprawdę było takie same na każdej z tych ścianek, dlatego nie wziąłem żadnych kubków Pick-a-Brick. Zmusiłem się za to do trzech minifigurek, które widzieliście, które kupiłem, już nie pamiętam, chyba w Miami. To są figurki z tej nowej serii, która wyszła na to stanowisko zbudowania minifigurek. Nowe torsiki, nowe twarze, nowe dodatki, także było to dosyć, dosyć ciekawe wrażenie. No i to tyle z tej wizyty. Tam w Miami, z tego co pamiętam, jedynie co mnie troszkę, no może nie zbulwersowało, ale zawiodło, to taka nadwrażliwość Pani menadżer, która, jak wiecie, od razu do mnie podeszła, prosząc mnie o to, żebym nie nagrywał. No ale po krótkiej rozmowie udało się ją przekonać do tego, że będę nagrywał w zasadzie tylko to, co znajduje się na półkach, a nie ludzi w sklepie. No i to chyba tyle, co mogę powiedzieć o sklepach Lego, bo z wyglądu nie różnią się niczym, a na minus jeszcze mogę powiedzieć taką rzecz, że nie były one zbyt bogato wyposażone. Pewnie jest to pokłosiem tego, że mieliśmy nowy rok, powychodziły nowe zestawy, byłem też w środku tygodnia, także te zestawy pewnie powinny zostać uzupełnione po paru dniach na kolejny weekend. No ale zawiodło mnie to właśnie, że nie widziałem kilku nowych zestawów, dopiero modulera zobaczyłem po dobrych parę dni po premierze. Nie widziałem wielu nowych zestawów, nawet City, nawet tych zestawów brakowało. Brakowało przede wszystkim minifigurek. Udało mi się kupić ostatnią, dosłownie ostatnią minifigurkę w jednym ze sklepów. To jest najnowsza minifigurka z najnowszej 24 serii. I to tyle, co też udało mi się kupić w tamtym sklepie. Tak jak powiedziałem, na ściance nie było sensu nic brać. No i tak jak mówię, zawiodło mnie trochę zatowarowanie tych sklepów, no bo było dosyć ubogo, brakowało naprawdę, naprawdę kilkunastu zestawów, które powinny się znaleźć bez problemu na półkach. To tyle co do samych sklepów Lego. Ja jednak odwiedziłem jeszcze kilka marketów. Widzieliście relacje dosłownie z jednego marketu, ja byłem jeszcze, jak mówię, w paru. No i dosyć ciekawa sytuacja, bo w tych marketach w Stanach naprawdę jest dobry wybór. Można dostać nawet modulary w zwykłym supermarkecie, co jest niespotykane zarówno w UK, tutaj gdzie ja mieszkam, jak i podejrzewam w Polsce, bo w Polsce też nie widziałem nigdy tak wielkich zestawów. Tam naprawdę był spory wybór, były zestawy, które kosztują ponad, no nie wiem, 700-800 zł w sklepach w Polsce, a one były dostępne normalnie na półkach. Co prawda półki były nieco wymiecione, ale to też znowu podejrzewam ze względu na to, że ja byłem w zasadzie po nowym roku kilka dni. No i ten boom, ten szał poświąteczny, noworoczny, to już pewnie zostawiło swój ślad na tych półkach, dlatego ten wybór też był nieco mniejszy. No ale było widać, że na co dzień tego tam musi być sporo. Zawiodły mnie jednak ceny, no nie opłaciło się zbytnio niczego przywozić ze Stanów. Przelicznik co do dolar, co do funta, gdzie ja mieszkam, naprawdę nie jest zbyt dobry w tym momencie. Dlatego te ceny też nie zachęciły mnie do żadnych większych zakupów. Podam Wam jeden przykład. Tą minifigurkę, którą kupiłem, zapłaciłem za nią 5 dolarów z podatkiem, czyli 5 dosłownie 36 dolarów. Ona w UK kosztuje 3,50, 3 funty 50. Przeliczając to na dolary, na funty, podejrzewam, że wyszłoby gdzieś koło, nie wiem, 5 funtów za tą figurkę zapłaciłem, niecałe 5 funtów, a mogę ją tutaj kupić w sklepie za 3,50, także nie było sensu nawet kupować tego. Kupiłem sobie to w zasadzie tylko jako pamiątkę. No ale to już tyle chyba z tego podsumowania. Teraz przejdźmy w końcu do katalogu, czyli do tego, co mi się udało gdzieś złapać w którymś z tych sklepów podczas jednej z wizyt. To był oczywiście katalog darmowy, jest to katalog na styczeń. Mamy tutaj 60 stron. No i zmienię kadr i zaraz sobie go przejrzymy. Myślę, że wszystko teraz dobrze widać, także możemy już zająć się omawianiem tego katalogu. Jak widzimy, jest to katalog na styczeń 2023. Na okładce oczywiście LEGO Friends. Jest tutaj sporo w tym katalogu zestawów z tej serii. No i przyznam, że te zestawy mi się podobają. Zaraz za chwilę do nich przejdziemy. W katalogu mamy bodajże niecałe 60 stron, czyli jest tego dość sporo, jak na taki darmowy katalog sklepowy. Tutaj mamy kontynuację znowu tych LEGO Friends. Oczywiście ceny są podane w dolarach, jak widzicie, jest to katalog na rynek amerykański. Jedno, co musicie pamiętać, to to, że do tej ceny jeszcze trzeba sobie doliczyć podatek amerykański. To jest rzecz niespotykana nigdzie indziej. Wszystkie ceny, które widzicie w sklepach, są podane bez podatku. Czyli do tego sobie musimy doliczyć jeszcze wartość właśnie tego podatku. Na Florydzie było to tylko 6,5%, było to bardzo mało, to jest bodajże stan, gdzie podatek jest najniższy, ale w innych stanach możecie bez problemu spotkać się z podatkiem 12 na przykład procentowym, co tutaj tą cenę zmieni do 112 dolarów na przykład w tym wypadku. Także to też trzeba wziąć pod uwagę. Tutaj mamy szkołę w Heart Lake. Ja oczywiście nie znam się na zestawach Friends, tylko to co widzę na półkach, z tego czerpię swoją wiedzę i zauważyłem, że te zestawy zaczynają się dość sporo upodabniać do zestawów City, no i do zestawów troszkę już modułowych. Mamy tutaj przykłady właśnie takiego dinera, no i mamy też taki przykład już ulicy głównej, sklepów, centrum handlowego. Wygląda to naprawdę z przodu całkiem interesująco. Do tego możemy tu zobaczyć widok z tyłu, widok w środku. No i jak tutaj jest napisane, jest to też modułowa konstrukcja. Właśnie w zasadzie można sobie to obracać, konfigurować w dowolnym sposobie.
Obok jeszcze mamy tutaj jakiś domek jesienny, taka nazwa. Też jest to niestety otwarte z tyłu, do modularów jeszcze daleka droga. No ale te sety już naprawdę zaczynają się robić interesujące. Jest tutaj jakieś schronisko dla psów, jakiś domek na kółkach. Naprawdę, naprawdę ciekawe te zestawy. Mnie tutaj jedynie odpychają te minifigurki, a ten domek widzę, teraz zauważyłem, że on jest na przykład taki otwierany, że można go sobie do połowy otworzyć. No naprawdę ciekawe są te zestawy. Ktoś, kto się zajął tym projektowaniem, naprawdę, naprawdę zrobił dobrą robotę, ale tak jak powiedziałem, mnie odpychają te minifigurki. Ja nie wiem, czemu LEGO kładzie nacisk właśnie na inny standard minifigurek, podczas gdy cała reszta klocków jest taka sama. Czemu to zmieniać? Nie wiem. Jeśli to była seria, a w zasadzie jest kierowana bardziej dla części żeńskiej, no to można zmienić kolorystykę, ale niekoniecznie trzeba zmieniać minifigurki. Można dać więcej minifigurek innej płci, ale niekoniecznie trzeba zmieniać cały design. Widzimy też zestawy Lego z Disneya, jakiś zamek. No i teraz mamy znowu nowości z Dotsów. Tych zestawów wychodzi coraz więcej i są one też dosyć ciekawe. Niekoniecznie nawet można te zestawy kupować po to, żeby sobie robić bransoletki z nich. Można je kupić w zasadzie po to, żeby mieć zapasowe części, bo mnóstwo z tych tutaj mini tili jest nadrukowanych, ma to naprawdę fajny wygląd, no i przydaje się to do wielu, do wielu konstrukcji własnych. Kolejnie, następnie mamy tutaj zestawy z Harry'ego Pottera, Ministerstwo Magii, to już są starsze zestawy, nie mamy tutaj w zasadzie nic nowego. Tutaj mamy nowy zestaw z królikiem, a ponadto zestawy, które już są od jakiegoś czasu dostępne z serii Creator 3 w 1. Są też zestawy Mario, które no, dla mnie też nie są opcją. Są według mnie te zestawy troszkę przepłacone. Cena jest kosmiczna za niektóre z tych zestawów. Oczywiście to jest związane pewnie z licencją Nintendo, podejrzewam. Mamy tutaj całkiem sporo tych nowych zestawów. Mamy też zestawy Ninjago. Dwie nowości.
I trzecia nowość tutaj po prawej. Kontynuacja, jeszcze więcej tych zestawów. Ja też, jak wiecie, też nie jestem zbytnim fanem tych zestawów. Kupiłem w zasadzie jeden zestaw po to, żeby użyć części do mojego mocka, bo te części są tutaj naprawdę, naprawdę ciekawe momentami. One przypominają troszkę takie Lego Bionicle, nie wiem, czy kojarzycie sprzed lat. Tutaj już seria z superbohaterami. Jest Infinity Saga. No i są też nowe zestawy już z Lego City, oczywiście seria Stunts, dwa nowe motocykle. Ten zestaw z lądownikiem już widzieliśmy, księżycowym. No a do tego mamy też nowe zestawy oczywiście policyjne i ze strażą pożarną. Widzę, że zaczynają się znowu pojawiać przynajmniej drzwiczki w tych zestawach, to jest dobry znak. Jest też tutaj w tym zestawie, widzę, zjeżdżalnia w takim kolorze żółto-odblaskowym, który mnie do siebie troszkę nie przekonuje. Ten kolor jest taki zbyt krzykliwy, jak dla mnie zwykły żółty by wystarczył. Jest też nowa Akademia Policyjna. No i kolejne zestawy City, które tutaj mnie bardzo interesują, muszę przyznać, bo podoba mi się ten Slushy Van. Podoba mi się nawet ten zestaw 4+ z tymi dwoma tutaj weterynarzami, podejrzewam. Są fajne tutaj zwierzęta do tego, no autko niestety będzie trzeba rozbudować, ale za tą cenę to naprawdę można się pokusić. Podoba mi się oczywiście też ta ciężarówka, ta śmieciarka. Ciekawy warsztat, chociaż z tego warsztatu to tutaj zbyt wiele nie ma, bo głównie to widzę, że to są dwa auta, a ten warsztat to w zasadzie jest kilka klocków i będzie trzeba użyć wyobraźni i go troszkę rozbudować, żeby coś z tego fajnego wyszło. Jest też Lego Technic, są też nowe Monster Trucki, jest nowe Bugatti, a pozostałe zestawy już widzieliśmy. Jest oczywiście też reklama Lego VIP. Można dołączyć, kto nie jest. No i zestawy Star Wars oczywiście też po raz kolejny nie moja bajka, no ale zawsze fajnie się na to patrzy. One są naprawdę też dobrze zrobione, te zestawy. I popatrzeć zawsze można, popodziwiać, bo na przykład ten pojazd, ja naprawdę nie wiem nic o Gwiezdnych Wojnach, ale ten pojazd mi się na przykład też podoba. Minecraft znowu też nie moja historia. Mnóstwo nowych zestawów.
Naprawdę przemilczę tą część, bo nie wiem, co tutaj mądrego powiedzieć na ten temat. Nie mam naprawdę żadnej znajomości. Kojarzę grę, ale nigdy w nią nie grałem. No a te zestawy są dla mnie zakanciate, zresztą tak samo jak i cała gra. Co mnie za to interesuje, to zestawy z chińskiego Nowego Roku. Może ten mnie tak nie powala, ale bardzo mi się spodobał ten zestaw. On tutaj kosztuje, jak widać, 130 dolarów plus podatek no 140 ponad dolarów. W Wielkiej Brytanii ten zestaw kosztuje 90 funtów, także cena jest o wiele lepsza tutaj u nas w Wielkiej Brytanii i ja ten zestaw już sobie kupiłem, za niedługo zobaczycie recenzję na kanale. Zbliża się też właśnie chiński Nowy Rok z końcem stycznia. Ten zestaw jest świetny pod jednym względem. Mamy tutaj, z tego co chyba wiem, 16 minifigurek. Jest to naprawdę, naprawdę poezja, bo te minifigurki są też takie dosyć oryginalne. A jeszcze podoba mi się zestaw z tym drzewkiem tutaj z pieniędzmi. Niestety te zestawy bardzo szybko się powyprzedawały w sklepach, już są niedostępne, będzie trzeba czekać na nową partię. No bo cena 25 dolarów to jest ok za tej wielkości zestaw, a prezentuje się całkiem fajnie, można gdzieś na półce sobie postawić. Mamy też kolejne zestawy z kwiatami z kreatora. No i jest też już wielka fala, oczywiście Hokusaja. Do mnie też jakoś ta cena przede wszystkim, chociaż 100 dolarów, no ale dla mnie ta cena jednak jest troszkę zbyt wysoka na taki zestaw. Mamy jeszcze kwiaty, których ja jestem wielkim fanem znowu i czekam już na te nowe zestawy, które wyjdą już w lutym. Tutaj jeszcze możemy pooglądać te wszystkie poprzednie zestawy. No i to, co tygryski lubią najbardziej, czyli modular. To jest kolejny mój święty graal. Ten zestaw znajdzie się pewnie w mojej kolekcji. No niestety muszę troszkę poczekać, bo moje fundusze w tym momencie nie wyglądają najlepiej. Będzie to musiało troszkę niestety gdzieś tam zostać odsunięte w czasie. Cena 229 dolarów, no plus oczywiście podatek, czyli doliczam średnio 10%, powiedzmy, no to 200-250 dolarów, tak by wyszło ponad. W Wielkiej Brytanii zestaw kosztuje 200 funtów, czyli cena jest też lepsza. Nie wiem, jaka jest cena tego modulara w Polsce.
No i jak wiecie, jego miałem problem gdzieś tam spotkać nawet w Stanach na półce. Udało mi się to dopiero zrobić w ostatnim sklepie. No a ponadto mamy jeszcze wieżę Eiffla. Świetny zestaw z Bagatela, 10 tysiącami elementów. No niestety dla mnie też półka cenowa to na razie daleko, daleko od moich możliwości. Ponadto ten zestaw no nie za bardzo wpisuje mi się w to, co mam. No i po prostu zajmowałby za dużo miejsca, żeby go gdzieś postawić, aczkolwiek jeśli ktoś ma dużo przestrzeni, to jak najbardziej. Jeszcze zestaw tutaj z The Office. No i też jeszcze zestaw, który jest dostępny od jakiegoś czasu, Gwieździsta Noc Vincenta van Gogha. A na koniec nowość, czyli zestawy z Awatara. Mieliśmy nowy film, który można jeszcze chyba bodajże oglądać w kinach. No i z tej okazji powychodziły też nowe zestawy. Ja po raz kolejny nie mam pojęcia. Ten film nie przypadł mi pierwszy do gustu. Zobaczyłem dosłownie urywki i niestety mnie nie przekonał do siebie. Dlatego niewiele Wam mogę powiedzieć o tych zestawach. Poza tym, że jak dla mnie wyglądają bardzo kolorowo, bardzo cukierkowo. Jest tutaj kilka elementów, które wyglądają interesująco. No ale te minifigurki to, nie wiem, dla mnie to chyba inna historia. Może kiedyś one będą sporo warte, bo ta seria już się pewnie nie pojawi. Nie wiem, czy jeszcze jest planowany kolejny film z serii Avatar. No i to tyle z mojej strony. Mamy jeszcze tutaj kolejny zestaw na samym końcu. I to tyle, tak jak powiedziałem, 60 stron. Katalog dosyć ciekawy, jak na to, że można go było sobie wziąć za darmo. No i co? Ja zapraszam Was na kolejne filmy na moim kanale. Pojawi się tego dosyć trochę, będzie kilka recenzji, będzie też powrót w końcu do miasta, bo nie byłem w mieście od ponad miesiąca. No, ale coś tam się pojawi, także zapraszam Was. Na razie, cześć!